Dzień dobry, nazywam się Marta Remplewicz.
A ja Zofia Marciniak.
Jesteśmy z wykształcenia chemiczkami.
A zamiłowanie do ziół zielarkami.
Od sześciu lat tworzymy własną markę kosmetyczną,
Opartą na świeżych naparach z ziół. Witajcie kochani, my dzisiaj w plenerze.
czyli to, co lubimy najbardziej.
Tak, jest jesień, czyli czas wykopków i my dzisiaj będziemy kopać bohatera kolejnego odcinka na naszym kanale ziołowym.
Czyli korzeń żywokostu, ale żywokost, czyli żywi kości. Kiedyś był stosowany na złamania.
W ogóle żywokost rośnie w takich miejscach, gdzie ma bardzo dużo wilgoci, w podmokłych, niskich terenach i tu właśnie mamy taką fajną łąkę, gdzie znalazłyśmy sobie tu przy drzewkach na uboczu piękne okazy żywokostu. A teraz co? Szpadel i do roboty. Bierzemy się za kopanie żywokostu.
I taki wykopany korzeń żywokostu należy oczyścić, umyć i tym umytym możemy działać. I zaraz Wam pokażemy, co możemy sobie z niego przygotować.
Kochani, mamy już przygotowany korzeń żywokostu. Jeśli go wykopiemy, no to musimy go oczyścić i będziemy z niego sobie przygotowywać fajne rzeczy. Pierwszą z nich to będzie mazidło. W tym celu musimy zetrzeć około jednej łyżki korzenia żywokostu.
To ja już zacznę ścierać.
Tak, on w tej chwili on jest świeżo wykopany i jest bardzo mięciutki, bo i łatwo, bo generalnie kiedy go już wysuszymy, no to on już nie jest taki, nie jest taki łaskawy, jeśli chodzi o, o pracę z nim.
I łatwo. Nie da rady go tak zetrzeć.
I mamy tutaj już jedną łyżkę, półtorej łyżeczki
Może w moździerzu, czy jak to zrobimy?
smalcu gęsiego. My mamy smalec gęsi i należy to podgrzać na łaźni około dziesięć do dwunastu minut.
Po tym czasie,
Po tym czasie odstawiamy, najlepiej na całą noc i kolejnego dnia już to mazidło jest takie y, dobre. Można, jeśli go zrobimy więcej i nie wykorzystamy, no to wtedy musimy to trzymać w lodówce. I teraz takie mazidło, jak mówi medycyna ludowa, w ogóle korzeń żywokostu był taką, takie panaceum naszych prababek na wszelkiego rodzaju złamania, potłuczenia, obrzęki, stany zapalne, wybroczyny na skórze.
jak sama nazwa mówi, żywi kość.
Żywi kość, czyli leczy tą kość, yy, zrasta się ta kość.
Szybciej, szybciej.
Szybciej.
Szybciej powinna się zrastać. Natomiast na pewno wszelkiego rodzaju właśnie Zmiany na skórze, czyli rany, będzie szybszy proces ziarninowania, czyli zasklepiania się tej skóry, można powiedzieć kolokwialnie, czyli że łatwiej będzie się e, goiła.
Tak, y, korzeń żywokostu zawiera w sobie bardzo dużo y, śluzów, alantoiny, kwasów y, chlorogenowego, rozmarynowego, a także soli mineralnych potasu, wapnia i sodu.
Tak jak Zosia mówiła, że w żywokoście mamy alantoinę, a alantoina to jest taki związek, który super regeneruje skórę. Jeśli mamy jakiekolwiek problemy, jakieś podrażnienie, oparzenie słoneczne, coś, jakieś stany zapalne skóry, to nie ma lepszego remedium niż właśnie między innymi alantoina. Ona bardzo ładnie łagodzi, tak, wszelkiego rodzaju takie podrażnienia. I ta alantoina zawarta jest w żywokoście. I żeby ją wydobyć z tego żywokostu, to musimy zrobić odwar. Czyli robimy tak. Bierzemy łyż, dwie łyżki, dwie łyżki <laughs> posiekanych już mamy tutaj rozdrobniony właśnie świeży korzeń żywokostu, a jak nie mamy świeżego, no to oczywiście zawsze suszony może być.
Dwie szklanki wiełuszki.
Zalewamy to szklanką wody i będziemy gotować. Gotowe, gotujemy około dziesięć do dwudziestu minut.
Bo przygotowujemy odwar.
Pod...
To jest ważne.
Tak, musimy pogotować. W żywokoście mamy zawartą alantoinkę i ta alantoina ma super takie właściwości regenerujące skórę. Czyli jak mamy wszelkiego rodzaju jakieś podrażnienia, oparzenia, jakieś stany zapalne, to nie ma nic lepszego, takiego łagodzącego właśnie niż alantoina. I teraz tak, ta alantoina zawarta jest w żywokoście. Przyniosłyśmy, bo alantoinę można też używać taką syntetyczną i chciałyśmy Wam pokazać, jak ten związek rozpuszcza się w wodzie. Weźmiemy szczyptę, zalejemy wodą i drugą szczyptę zalejemy olejem. I pokażemy Wam, jak alantoina się rozpuszcza. Gdzie się rozpuści lepiej, albo czy się w ogóle rozpuści, albo się nie rozpuści. Dlatego, że i tu w wodzie, zobaczcie, już jest rozpuszczona, a w oleju wlejemy tyle samo oleju. I niestety cały czas pływa i się nie rozpuści. Dlatego bardzo częsty błąd przy pozyskiwaniu i ekstrakcji właśnie yy, żywokostu, jeśli chcemy uzyskać żywokostu właśnie tą alantoinę, o którą nam chodzi, to musimy robić yy, ekstrakty, czy sporządzać ją właśnie używając wody, a nie oleju. Dobra, to mamy już gotowy odwar. Odwar się nam zagotował. I teraz ten odwar co? Sobie przecedzamy.
I takim przecedzonym odwarem, który ma super właściwości na skórę, bo on będzie przede wszystkim bardzo ładnie nawilżał, regenerował, odżywiał nam tą skórę, no i właśnie łagodził wszelkie e, problemy ze skórą, jeśli mamy jakąś bar- mega wrażliwą, na przykład bardzo delikatną, ale też sobie świetnie poradzi, będzie sobie radził też bardzo dobrze ze względu na zawartość związków fitochemicznych, też z zmarszczkami już. I jak zrobić sobie? Można albo po prostu przemywać tradycyjnie, tak jak my to polecamy, albo można robić sobie takie okłady, że moczymy gazę w takim naparze i robimy sobie, przykładamy do skóry i robimy sobie takie okłady dwudziestominutowe, na przykład właśnie z gotowego już takiego odwaru z żywokostu. A gdzie mamy odwar z żywokostu?
Nasz odwar z żywokostu, z korzenia żywokostu jest w naszej kuracji łagodzącej. Jest to produkt, który bardzo dobrze się sprawdza przy cerze z trądzikiem różowatym, takim skórą bardzo, bardzo delikatną, na przykład gdzie nawet gdzie prześwitują naczynka. Tak więc bardzo polecamy ten produkt do testowania, do stosowania.
I jak właśnie skóra jak jest przy trądziku różowatym bardzo często taka podrażniona, taka zirytowana aż, tak, to on będzie właśnie też bardzo ładnie łagodzi. Albo nasz krem, kuracja łagodząca, albo okłady z odwaru z żywokostu. No i ostatnią rzeczą, jaką sobie dzisiaj przygotujemy, będzie ocet.
Ocet z żywokostu wykonujemy w ilości jeden do pięciu, czyli jedna część korzenia żywokostu i pięć części octu. To już Marta, tak.
To tutaj zrobimy.
Czyli jeśli jedna łyżka, to pięć łyżek tego octu. I teraz takim octem.
Weźmiemy tak około pięćdziesiąt gram może.
Oczywiście, oczywiście yy, musi to odstać czas około dwóch tygodni i po tym czasie nasz ocet będzie gotowy i możemy go wykorzystać przy wszelkiego rodzaju stłuczeniach, siniakach, ale rozcieńczony w stosunku jeden do, na jeden, w stosunku jedna łyżka na jeden litr wody bardzo dobrze też będzie nam służył w pielęgnacji naszych włosów.
Siniakach.
Będą lśniące, odżywione, wzmocnione i piękne.
Lśniące, takie nabierają takiego e, lśniącego koloru. A zobaczcie, a to jest olej, e, ocet z żywokostu z, tutaj mamy już z dwa tysiące szesnastego roku. Zobaczcie, co z tym żywokostem, jak się zadziało, jak się on z, skupił w, taki, w, te, w takie zręby, można powiedzieć. I to w ogóle kiedyś jeszcze w ogóle nasze prababcie bardzo często dodawały sobie taki ocet z żywokostu do kąpieli do stóp. Brały miskę, miskę z wo- gorącą wodą, do tego dodawały właśnie łyżkę albo dwie takiego octu żywokostowego. Jeśli na przykład dużo się nachodziły, dużo, my tak jak dzisiaj na przykład Większe, dużo osób na przykład ma pracę stojącą e, i mamy opuchnięte, obrzęknięte te stopy, to taka kąpiel stóp w takim occie żywokostowym to jest super ukojenie dla tych stóp, no i oczywiście będą mięciutkie, gładziutkie, jak pupcia niemowlaka. To wszystko dzisiaj o żywokoście.
Jeśli macie też jakieś e, fajne przepisy na e, produkty z e, korzeniem żywokostu, to zapraszamy, dzielcie się z nami i piszcie w komentarzach.
Dziękujemy, pa!
Pa, pa.